Cześć, jasne, do kamery.
Cześć, cześć. Z Tomeczkiem spotkanie <laughs> z kanału.
No, witajcie serdecznie, że po pracy akurat, że w Krakowie pracuje się w weekendy, także to niestety w przewodnictwie w turystyce to jest wyżymaczka.
Tak, ale fajnie.
Ja dopiero dostaję w niedzielę 2 dni wolne i weekendy zawsze, święta, teraz świątek, piątek, no ale to jest taka przyjemna praca.
Mhm. Miłe spotkanie przy kawie.
Hej, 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 hejka, hejka, tak <laughs> więc mówię, że z mega youtuberką się miło spotkałem, ale tak w przerwie między jedną pracą a drugą, bo no, tutaj mówię, że w przewodnictwie, jak widzicie, tutaj jest licencja przewodnika po Krakowie.
Tak. No właśnie. Mhm.
No i też zostańcie z nami do końca, bo zdradzimy trochę szczegółów związanych z historią Krakowa, z ciekawostkami, gdzie trzeba wziąć żywego przewodnika, a tutaj no, te ciekawostki się z wami za chwileczkę podzielę <laughs> w tej części.
Super. Bardzo miło spędziłam naprawdę dzisiejszy dzień. Jeszcze jutro weekend fajny. No pięknie to jest i miłe spotkanie. Cieszę się naprawdę.
To jest, mówię, że taka sprawa związana właśnie z tym miejscem, gdzie jeszcze Arnold Schwarzenegger tutaj ma takie udziały w tym klubie. To jest klub aktorski. No i tak, przy takim zachodzącym słońcu możecie chwileczkę rzucić okiem jeszcze na sam rynek w tej części w zachodzącym słońcu.
Mhm. Tak wygląda. Mhm.
No, wiadoma sprawa, że jest olbrzymia akumulacja też turystów z Niemiec, bo są Zielone Świątki. I na Zielone Świątki w Niemczech są dniem wolnym, natomiast no, w Polsce dzień pracujący, więc tutaj, znaczy to dzisiaj no, sobota dla niektórych <laughs> właśnie jak dzień pracujący, bo prowadzę tury zwiedzane na walking, tak zwane to spacery i na segwayach, to jest rodzaj hulajnogi.
Mhm, mhm.
No i to jest bardzo popularne i to jest najbardziej popularne, prawda, na zwiedzanie właśnie w tej formie.
No widziałam ciebie dzisiaj, jak jechałeś, nie? Mhm.
Natomiast jak na przykład przyjedziecie, można też zwiedzać rowerem, bike toury albo rowerem elektrycznym e-bike. To jest jeszcze też taka forma elektryczna. Są świetne ścieżki rowerowe i no, to jest super, super, super frajda. No ale jak pierwsze wrażenie Krakowa? Czy w porównaniu z Warszawą więcej turystów, może mniej?
Więcej oczywiście. W Krakowie jestem w szoku, bo byłam 3 lata temu tu na rynku i no bo to było jeszcze te czasy takie, że wszystko pozamykane, ale dzisiaj jestem w szoku, a w ogóle biletów nie było kolejowych. Ledwo udało mi się, ktoś zrezygnował, żebym ja mogła kupić. Nie było w ogóle biletów, wszystkie pociągi full.
No to na weekend właśnie jest to najlepsza odskocznia, bo za tym też dużo apartamentów jest kupionych przez pozajmowanych.
Wszystko pozajmowane, też hotelu ciężko, nie mogłam nic zarezerwować, ciężko było jakoś, też ktoś zrezygnował, żebym, no tak się trafiło, ale bardzo ciężko. Poza tym super, super, pogoda fajna, miłe spotkanie, nie?
To jest.
<laughs> Bo kiedy my ze 2 lata temu widzieliśmy się chyba, nie?
Tak, to na Złotych Tarasach, a tutaj to jest taki jak tutaj tak, klub z najlepszym widokiem na rynek, można powiedzieć, w tej części.
Tak, tak, tak.
Można też na dachu siedzieć hotelu Starego, to jest też panorama miasta, ale Z górnej części no nie ma takiego wrażenia jak właśnie tutaj w tym zakątku, bo to jest linia tak zwana AB, czyli słoneczna linia i widzimy krakowskie gołębie.
Tak, to...
To już Wam sprzedam taką fajną, tą klasyczną legendę, dlaczego są takim kultem obdarzone krakowskie gołębie, bo Kraków ma teraz 1 400 000 mieszkańców i 40 000 gołębi. I był taki książę śląski, Probus, no, miał wystarczająco złota, ale nie miał pozwolenia od papieża na koronę Krakowa i koronę Polski.
Dużo.
I zapytał dobrą wróżkę o pomoc. Ona powiedziała: zamienię twoich rycerzy w gołębie i pójdziesz do papieża, ale był jeden warunek, nie możesz wydać ani złotówki w drodze powrotnej. Poszedł do papieża, w drodze powrotnej w Czechach była świetna knajpa, napił się piwa, no i przyszedł boso do Krakowa i po dziś dzień ten cud jest, czy właśnie te zamienione gołębie rycerze.
A teraz jeszcze jedno pytanie mogę? Gdzie najlepsze kremówki? Bo ja do tej pory jeszcze nie zjadłam.
Tak. No więc
<laughs>
<laughs> kremówki to też się u Noworolskiego albo Hawełka, to jest ta restauracja obok Biedronki tutaj, bo przy rynku jest też Biedronka, wiecie, i w cenach takich jak poza Krakowem.
A, tutaj.
Cena jest praktycznie tak, normalna, tak.
Normalna taka, niska, niby taka, nie?
Tak, ale Hawełka to jest ten najstarsze tradycje, jest makowiec, kremówki w tej formie to jest też tym, albo jeszcze jest już poza obszarem Starego Miasta, to tylko trzeba od rynku przyjść Szewską, tak, i na rogu Podwala i ulicy Studenckiej jest cukiernia Wadowicka pod nazwą.
To jest blisko tutaj, aha. O, no to ja chyba tam pójdę.
I tam i cena jest bardzo regularna, taka po prostu przystępna, bo to jest trochę poza obszarem pierwszej dzielnicy, bo tutaj Stare Miasto to jest taka najbardziej słona część, także tutaj
Aha, aha. Mhm. A naprawdę super, super spotkanie, fajnie, super.
także tutaj
<laughs> Zapraszamy do Tomka na kanał.
no to jest nazwa klubu Loża się nazywa, Loża Lej, tam w środku też jest zawartość, <laughs> tak, także tak.
Loża. Jestem pod wrażeniem, gdzie ja sobie siedzę. <laughs> Z takim pięknym widokiem, super towarzystwo.
No to jest już cała historia, bo jeśli na przykład chcecie się wybrać na przykład do kabaretu, czy to jest kabaret Piwnica pod Baranami ciągle jeszcze funkcjonuje, tam są naprawdę na super poziomie występy i oczywiście wstęp za biletami, także tutaj wszystko się będzie działo jeszcze już na 4 czerwca ma być Parada Smoków, także na pewno live'a będę kręcił na kanale tam delikatnie reklamując Tom Guide Kraków. Tom Guide brzmi z angielska, Tom Guide Kraków.
No właśnie.
Ale nawet coś przygotowałem specjalnie, bo też wam coś ciekawego pokażę.
Tak, zajrzyjcie. No. <laughs>
Jak ktoś jest cierpliwy, wiem, że są fani, bo jest już nie pierwszy wspólny live.
Mhm.
To jest plan Krakowa, czyli my siedzimy tutaj dokładnie na rynku, prawda? To jest Wawel w tej części, a to <laughs> jest dyskretna sprawa właśnie, żeby było przejrzyście.
Mhm. O, to jest właśnie kanał. Mhm.
Tom Guide Kraków, to jest jeszcze stara ilość wyświetlania filmów, bo teraz 600 filmów już, no i tam To już jest no, kanał już troszkę niby od 2016 roku, ale jak COVID się zaczął w 2020, to tak zacząłem się zajmować no, po prostu z musu, bo po prostu turystów nie było żywych, więc po prostu zacząłem się dzielić wiedzą na temat właśnie wszystkim.
A, no tak, tak. A, no tak. Żywych. No, dobrze mówi. Ogólnie super, naprawdę super spotkanie. <laughs> 2 lata temu się widzieliśmy, nie?
Legendę wam fajną sprzedam, bo każdy zna legendę o hejnaliście oczywiście, ale najciekawsze jest to o dwóch braciach.
No, no, no. Mhm.
Dlaczego dwie różne wieże? Więc dwóch braci prowadziło konkurencję między sobą, który zbuduje wyższą wieżę.
No.
No i starszy brat wybudował wyższą wieżę, chudszą, no i nie mogła już być wyższa, więc zabił swojego brata i dostał nagrodę od burmistrza. Po paru latach dostał wyrzutów sumienia, wspiął się na wyższą wieżę i powiedział: no, jestem winien śmierci mego brata.
Mhm.
Wziął nóż, popełnił harakiri i skoczył na płytę rynku. No, także taka jest historia. Ten nóż w wejściu do Sukiennic wisi właśnie od bratobójczej walki. No, to tak się mówi.
No, dobrze się dowiedzieć, nie wiedziałam o tym, no.
Więc to jest, <laughs> także to jest taka najbardziej najpopularniejsza legenda, bo pamiętam grupę, która była kilka lat temu z Danii i mieliśmy tylko transfer z lotniska. I ten Duńczyk mówi, a ja pamiętam jeden fakt z całej historii Krakowa. Nie, nawet smok, oczywiście legenda o smoku, smok jest najważniejszy też, ale ta właśnie o dwóch braciach tę część.
Mhm. Bardzo mądry kanał u Tomka, bo to historia i Krakowa i tak dalej, a u mnie raczej pociągi, podróże, także coś innego i u ciebie się coś dowiem, nie?
Tak. Tak, ale jedna wspólna sprawa bardzo mnie tutaj łączy, bo że po prostu jest, pasjonujesz się jedną sprawą i ją ciągle ulepszasz, czyli na tej zasadzie, że ciągle właśnie rozwijamy jeden konik, gdzie niektórzy mówią, no to już Sylwia to ma hopla na punkcie pociągów, a te Kraków to tylko Kraków.
Także... Tak? <laughs>
No i też mam taką śmieszną grupę na Kocham Kraków, gdzie to zupełnie spontanicznie wyszło, że stwierdziłem, że dawną grupę Smok w Krakowie zamienię na nazwę Kocham Kraków. I nagle teraz już 48 tysięcy ludzi jest w tej grupie i jako główny administrator to tam ciągle musimy, mamy też walczymy ze spamem, z ludźmi, którzy chcą tam swoje reklamy wrzucić, bo teraz chodzi o reklamy restauracji, więc po prostu niby coś opisują i, no i mamy problem, bo to jest bardzo duża liczba odbiorców.
Fajnie. Mhm. Mhm.
No ale to jakby ktoś tam chciał zaglądnąć na Facebooku ze serduszkiem Kocham Kraków, to jest piękne zdjęcia, fotografii, historie tam i tam najważniejsze, że to jest tak jak mój kanał, grupa w pełni liberalna.
Mhm. Tak.
A my byliśmy w Loży.
Mhm.
Tutaj jest ulica Sławkowska, to ulica Srebrników. Srebrnicy byli tak bogaci, że nawet kołyski dla dzieci były robione z srebra. To jest Sławków koło Olkusza, gdzie Sławków jest zapomnianym miastem, bo Olkusz, o teraz rzucimy okiem, Olkusz jest bardziej znany obecnie jest też jako miasto srebra.
Mhm.
I zobaczcie, to jest krakowska wieża w Pizie, czyli wieża ratuszowa, po prostu uderzył piorun i się przechyliła pół metra na naszą stronę. No i Sukiennice jako najstarszy supermarket Europy. Parter był dla słoni, wielbłądów, koni, bo to był szlak handlowy, szlak jedwabny z Persji do Brukseli.
Mhm.
I na pierwszym piętrze krawcy siedzieli po turecku i się mówi tak zwana kość krawiecka. Po prostu przez to ta kość zewnętrzna mieli ciągle odciski, bo po prostu siedzieli, ten przysiad turecki jednak jest niezbyt zdrowy.
Mhm.
No ale tutaj obecnie jest to Muzeum Narodowe, największe dzieła Matejki są na pierwszym piętrze. Natomiast parter to są kramy sukienne, kramy teraz z pamiątkami, to głównie bursztyn, czyli dawny afrodyzjak, bo to do Rzymu był bursztyn sprowadzany z Bałtyku.
Mhm.
Obecnie ten bursztyn jest brany z kopalni na terenie na północ od Lublina, bo lodowiec przetransportował bursztyn, albo z Ukrainy. To jest ciekawostka. No i tutaj pijecie, znaczy dostaniecie produkty firmy Wawel, to jest konkurencja dla Wedla.
O, Wawel, tak. Mhm.
To jest międzymiastowa restauracja, a tuż obok jest Wawel, gdzie są ceny czekolad takie jak w fabryce.
To tam gdzieś. Mhm. Mhm.
To jest sklep fabryczny, więc to jest super pamiątka z wizerunkami Krakowa. Właśnie można dostać po prostu czekoladę z Wawelem czy z sukiennicami bez problemu.
O, fajnie, fajnie.
Tak, oczywiście.
Mhm.
No i to najciekawsze, McDonald's to był przed wojną bardzo bogaty właściciel porcelany i ceramiki Jakub Gross.
Mhm.
Tu jeździły tramwaje, tu wyjeżdżał tramwaj, objeżdżał cały rynek.
Mhm.
My te ślady torów, tramwaj jeździł do 54 roku i były duże reklamy i ta rodzina musiała wyemigrować do Stanów, do Izraela, do Australii.
No tak, tak, właśnie. Mhm.
Zmienili nazwę, bo widocznie brzmiało za bardzo komunistycznie. Wiem, że to było coś Edward nazwane ten.
Mhm, ale naprawdę fajnie, fajnie zrobione.
Nie, nie, to są...
Ale kremówek tu nie ma? Czy są?
Nie. To mamy właśnie cukiernia Wadowicka.
Aha. A, Wadowicka.
Oryginalna zlikwidowana na Grodzkiej, nie wiem, konkurencja, nie opłacało się, bo ktoś przejął.
No, no.
I od elefanta...
Cukiernia Wadowice, jak miło, jak przewodnik najlepszy z Krakowa mi pokaże, co mogę kupić.
Super. Tu mamy to Papa Cream Cake, to właśnie to jest ten największy hit praktycznie.
Tak.
W jakiej cenie kremówka teraz? 8 zł. No to tanie jak barszcz, także to 8 to jest, bo to taka cena w porównaniu z przyrynkowym, gdzieś słodka doniczka.
Aha, no, no. Tak, no, no. Fajne. Wadowice. Mhm.
Tak, no bo to jest jako 4 to jedna gratis, jeszcze to jest właśnie najważniejsze.
Tak. A, jak 4 to jedna gratis, to piąta.
Tak, tam pisze to.
<laughs>
No i nazwane właśnie Papa Cream Cake, to się śmieją w Anglii, że właśnie jak cream cake, czyli te papieskie kremy.
Mhm.
Tak, także no, to nie jest tak drogo jak przy rynku, a warto tu zaglądać.
Trzeba jutro. Mhm.
To nawet sama produkcja, zobaczmy tak zwane właśnie kibicowanie.
Mhm. Dziękuję za obejrzenie, za subskrybowanie mojego kanału, odwiedziny u Tomka. Cieszę się, że dużo osób ogląda, dużo jest subskrypcji, lajków i w ogóle super, kanał się rozwija cały czas. Myślę, że jeszcze coś Wam pokażę, bonusik jakiś. A dziękuję za obejrzenie. Super było w ogóle w Krakowie. Super. Może jeszcze będzie jakiś film. Trzymajcie się. Do widzenia. Pa, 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 pa. Buziaczki, pa, pa.